Cześć, z tej strony DoMManU, a dzisiaj zbudujemy sobie przepotężny skład totsów, którego używać można już do końca dwudziestki i ponieważ jest on taki wielki, aż umieszczę tutaj w dole ekranu licznik monet, żeby każdy widział, jak niebywałymi sumami będziemy obracać. Lecz przechodząc do rzeczy, w bramce wylądował Henderson. Każdy nim pomiata jako najgorszym możliwym trafem z totsów Premier League, ale realnie gość wcale nie ma złej karty, ma sporo cech, warto było więc mu dać szansę, by zobaczyć, co on tam potrafi, no i wcale tego nie żałuję. Na lewej obronie wylądował Jacobson. Gość jest prawie w gangu Gullita, ale i tak nie wiem, komu to potrzebne, no bo mi dalej wystarczy do gry zwykły Mendy. Pierwszy cebek to Ihiekwe z Rotherham, potężny, niezwykle szybki, ale i barczysty obrońca, który nie da się wytrącić z równowagi i u którego trudno znaleźć jakieś braki. Natomiast jego partnerem został Good i z Northampton, no i to jest dopiero bydlak mierzący 196 cm wzrostu, a dodatkowo ukryta bestia, więc to nazwisko tutaj mówi samo za siebie, no bo Good to jest Good. No ale zwieńczeniem defensywy został Cash. Ten gość jest nieco mniej potężny, ale ma cash i jest szybki, no a jak wiemy, w tej Fifie to na boku obrony wystarczy. Przechodząc do pomocy, witamy się ze Swiftem, który tak samo nie jest niski, bo mierzy 182 cm wzrostu, ma podstawowe pojęcie o wszystkim, bo najniżej notowana jest skoczność i wynosi 69, no i ogólnie czego tutaj chcieć więcej? No a może tego, żeby na skrzydle znalazł się Curtis, zawodnik, który ma 99 zwinności, 86 fizyczności, jest szybki, ma 4 gwiazdki sztuczek oraz słabszej nogi i chociaż można odnieść wrażenie, że te strzały są jako takie, to wkłada mu się styl Hunter, no i gra gitara, obok której wylądował Whiteman. Swift był bardziej ofensywny, a biały człowiek ma większe pojęcie o obronie, aczkolwiek też wewnątrz gry ma on lepsze statystyki niż podaje karta, no i tak samo jest wielkim, silnym chłopem mierzącym 185 cm wzrostu, więc po prostu okrutnik i to niewiele mniejszy od Eze. Chociaż patrząc na to, co ten zawodnik robi na boisku, no to nazwisko powinno czytać się easy, bowiem Anglik jest po prostu niesamowity i wrócimy jeszcze do niego później. A teraz, kończąc pomoc, na prawym skrzydle mamy następne sensacyjne nazwisko, Henry. No ale to jest jednak już maj, więc trzeba mieć gwiazdy w swoim składzie, które będą brały odpowiedzialność za drużynę w trudnych momentach. No i kończąc to przedstawienie, na szpicy wylądował Toney, który wpadł w moje ręce za darmo, gdyż był w obiektywach. No ale jeśli ktoś go nie ma, to jest wiele innych alternatyw na jego miejsce, które pozyskać można za grosze. Więc ostatecznie tak wygląda ta drużyna, której cena jest tak potężna, że nie umiem do tylu liczyć, bowiem ostatni raz miałem tyle monet na koncie gdzieś dzień po uruchomieniu weba we wrześniu. No ale cóż, ostatecznie, żeby było jasne, tej drużyny nie zbudowałem, żeby się naśmiewać, tylko żeby pokazać, na jakim etapie jest FIFA 20, a także żeby ją wam polecić, bowiem naprawdę dobrze się nią bawiłem w ten weekend, co było tym fajniejsze, że większość moich rywali na każdej pozycji w swoich drużynach miało kartę wartą więcej od mojego całego zespołu, więc zwycięstwa nad nimi bawiły tym bardziej. Natomiast przechodząc do rzeczy, dożyliśmy czasów, gdy Toney, zawodnik Peterborough, otrzymał lepszą kartę od większości dostępnych ikon, bowiem patrząc w statystyki, ten gość ma tempo jak Butragueño, do tego zwinność 99 i tym to już w ogóle każdego niszczy, skoczność 99, główki 99, wiele innych atrybutów ocenionych powyżej 90, a w tym najważniejsze dla napastnika wykończenie notowane na 93. Więc trudno mówić o kimś takim w kontekście słabego zawodnika, ale to jest po prostu taki etap gry, że dla większości liczy się już tylko największe złoto za grube miliony, a tymczasem nawet w tej drużynie taki Easy robi wszystko easy, bowiem okazało się, że w swojej boiskowej egzystencji Anglik ma w sobie coś rodem z Ben Yeddera. To znaczy dochodziło niejednokrotnie do sytuacji, że Ferdinand w wersji Prime albo Ramos w wersji SBC gonili go, doganiali go, kładli mu się na plecach i nie potrafili nic zrobić, bowiem Easy za żadne skarby nie dawał im się obiec, ani nie dawał im się przewrócić, tylko tak biegł z nimi na plecach, aż dobiegał do bramki i zdobywał gola. Więc ratunkiem w walce z młodym Anglikiem pozostaje często tylko i wyłącznie wślizg, bowiem nie da się ukryć, że jest on niezwykle bramkostrzelny, w czym pomagają zresztą cztery gwiazdki sztuczek, więc mówiąc poważnie, to właśnie on zrobił na mnie największe wrażenie w tej drużynie, no a jest to przecież karta, która, przypomnę, kosztuje 24 tysiące monet. Oczywiście grając z tym zespołem czuć, że są to zawodnicy obici z niższymi ligami angielskimi, co wyraża się przez ich postawę, sylwetki i ogólny styl bycia, no ale też wcale nie musi być to odbierane jako minus, bowiem wielu z tych piłkarzy jest niezwykle potężnych, no i jeśli wycofamy tę obronę niejako murując się pod własną bramką, horda przeciwników nawet z teoretycznie potężniejszymi napastnikami ma po prostu problem z darciem się do bramki, no bo też wcale nie jest proste obiegnięcie stopera, który mierzy 196 cm wzrostu, ma wielki zasięg nóg i jeszcze potężniejszą sylwetkę, no aczkolwiek bez wątpienia we wszystkim pomagają też nieco style gry, gdzie większość piłkarzy ma u mnie albo cień, albo myśliwy. I to już na starcie czyni ich bardziej użytecznymi niż są w rzeczywistości, aczkolwiek też nawet patrząc na ich własne umiejętności, w tej ekipie jest przynajmniej jeden zawodnik, który ma ogarnięty jakiś temat na maksa. Jest ktoś od rzutów wolnych, przez rzuty rożne, postrzały z dystansu, no a to oczywiście pomaga, ale też wydaje mi się, że wielką pomoc w zabawie tą drużyną dają sami przeciwnicy, bo kiedy wczyta im się ten zespół i zobaczą oni na pierwszy rzut oka cały skład Team of the Season, no to wiadomo, coś tam musi w gacie popuścić. Ale kiedy zorientują się, że to nie są totsy Van Dijk'a, De Bruyne i Salaha, tylko skład piłkarzy, których nazwisk nawet nie znają, to raczej szybko przychodzi im do głowy myśl, że gram z jakimiś panienkami, wygraną mam w kieszeni. I to potem nawet widać po ich boiskowym zachowaniu, bo zamiast skupić się i grać na poważnie, rozluźniają nieco obronę, a co za tym idzie, chociażby Easy Easy zdobędzie dzięki temu 2 czy 3 gole i kiedy oponent zorientuje się, że ojejku, trzeba jednak pograć na poważnie, to może być już za późno, gdyż tej zamurowanej pomocy obrony nie da się tak łatwo przejść, a co gorsze, na ataku cały czas pozostają strzały gotowe na kontrę, takie jak Tone i Curtis. Więc ten zespół jest potężną bronią psychologiczną zarówno dla rywali, jak i dla nas samych, bo mając ekipę, która kosztuje mniej niż 200 tysięcy monet, raczej nie oczekujemy fajerwerków i liczymy się z prawdopodobną porażką. To z kolei nas rozluźnia, sprawia, że gra nam się lżej, a w konsekwencji bez namysłu wcielamy w życie bardziej ryzykowne zagrania, które się opłacają. Więc muszę przyznać, że gra tą ekipą to najfajniejsza rzecz, jaka spotkała mnie w FIFA na przestrzeni ostatnich kilku tygodni, bo wbrew pozorom przejawia się przez nią czysta chęć gry dla zabawy, no a to przecież główny cel FIFA, o którym niestety już wielu z nas nie pamięta. No ale cóż, na zakończenie klasycznie podaję wytyczne i taktykę, których używałem, oczywiście opartą o formację 4-4-2, ale to jest jednak twardy angielski futbol z niższych lig, gdzie o wiele bardziej ceni się królową futbolu, a ja wcale nie mniej cenię tych piłkarzy. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!